No w ogóle na początku chciałam powiedzieć, że świetnie wyglądasz, naprawdę amazing. Mm, dziękuję. Mm, w odniesieniu do twojego ostatniego wywiadu po koncercie, ludzie są bardzo ciekawi, jakiego papieru toaletowego używasz. Mm, ale nie rozumiem, co to jakby ma do mojego występu. Mhm, nic, ale wścibakowie, to znaczy widzowie chcą wiedzieć. Mm, perełku papieru odpowiedniego, a teraz chciałabym porozmawiać o koncercie. Mhm, rozumiem. Chiquita Black na twoim profilu pod ostatnim zdjęciem dodała wymowny komentarz z tą emotką. Twoi widzowie są ciekawi, czy chodzi o twój romans z afrykańskim projektantem ogrodów. E, ja ostatnio zostałam weganką i żywię się światłem słonecznym. Okej, a co sądzisz w temacie pieniędzy? Fani są ciekawi, ile zarabiasz. Czy możesz się teraz zalogować na apkę i nam pokazać? Mm, to ja zaśpiewam. The bill, the bill. Ojej, pięknie. Czy właśnie obraziłaś swoich fanów? Nie, to mój najnowszy singiel. The Bile, czyli Te Bile. Dzięki za wywiad, świetnie wyglądasz, bardzo cię lubię. Ty też, dzięki. Kogo wy mi tu dajecie? Nie wiem, kto to był w ogóle.